No, musiałem go odebrać i zawieźć do weterynarza.
O. A myślałeś o behawioryście?
O, pomyślę. A masz IQOS-a? Jeszcze jeden tonik hibiskusowy z truskawkami poproszę. No i gdzie jest miseczka dla pieska?
W ogóle jadę za miesiąc na wymarzone wakacje.
O, Watervilla na Malediwach czy Watervilla na Bali?
Nie no, do Włoch. A jutro rano muszę iść do notariusza.
O, przejmujecie jakąś spółkę?
Nie no, podpisuję najem okazjonalny. A wieczorem idę do Kai.
Tej piosenkarki?
Nie no, znajoma z pracy.
O, muszę iść. Muszę iść.
Weź mi piwko zero.
Mi też, mi też.
Mi dwa. Ja poproszę Pornstar Martini.
Idę do monopolowego, kur...
Panie rektorze, stołówki na kampusach są naprawdę potrzebne. Na co znowu poszły wszystkie pieniądze z budżetu?
A co pan sobie wyobraża, że coroczne juwenalia, na których występuje mój ulubiony pan Kizownik i pan Montana, są za darmo? Proszę sobie stąd iść. Ale najpierw, panie Żaku, czy ma pan może urządzenie elektryczne do podgrzewania tytoniu?
Siemanko, sorry za spóźnienie, widziałem się z Weroniką. Je się z nią potężnie.
Że uprawia się seks.
Nie, tak się teraz mówi, jak coś lubisz albo szanujesz, to mówisz się z tym.
Banger. Idziemy do Maxia na after?
O, do Maxia, on ma zajebistego jamniczka. Je się z nim.
W sensie, że go lubisz? Przepraszam, z czym jest to ciastko?
52 zł.
Poproszę.
I dlatego właśnie Polacy są ograniczeni.
Rozumiem.